Cześć, tu Kamila, czyli Polka w podróży. Dzisiaj jestem w Abu Dhabi, a co tu robię? Oglądajcie. No więc jestem w wielkim meczecie Szejka Zayeda. Nie pozwalają tutaj filmować, ale również wydaje się, że tak bardzo tego nie przestrzegają. Jest fantastyczny, jest przepiękny i robi wielkie wrażenie już nawet jak się tutaj jedzie.